Jak tam wrócić do, tamty, do tamtych czasów, do osiemdziesiątego roku, już siedemdziesiąty dziewiąty, no już i, i wcześniej, to, to była atmosfera była e, straszna. To nie, że była zła, to była straszna atmosfera. Było przecież, wiadomo, nie chcę mówić o jakiej, co tam było w sklepach, czy to, o takich, o takich rzeczach, ale, ale to samo chcę mówić o pro, propagandzie, jaka była propaganda. Przecież yy, Śląsk i Wybrzeże znowu na nowo zaczęli ze sobą, ze sobą jakby, jakby walczyć. Rozumiesz? Propaganda była taka, że, że yy, Wybrzeże napuszczało na Śląsk, a Śląsk napuszczało na Wybrzeże. Nie? Było, no i tak w osiemdziesiątym roku, jak ludzie przyjeżdżali na przykład ze, ze wczasów, normalnie z nadmorza, ze wczasów, no to opowiadali, że już na, na, na tym, na, na Wybrzeżu strajkują, w Lubelskim strajkują, a my tu na Śląsku nie. No było pieronie, to było, to było, człowiek się czuł taki jakiś trochę poniżony, ale, ale tu muszę pani powiedzieć, tobie, muszę ci powiedzieć od razu, że, że, że to nie jest tak. Na Śląsku to nie, Śląsk to jest specyficzny, specyficzny region. Na, żeby Śląsk się ruszył, to trzeba dużo, bo Ślązak z reguły jest bardzo cierpliwy, ale jak już potem chyci za łoś, no to koniec, to już nie popuści, to już idzie, idzie do, na, na całego. No i tak było właśnie w osiemdziesiątym roku. dwudziestego dziewiątego sierpnia jadę do, jadę do pracy, na, ja zawsze miałem zwyczaj trochę wcześniej, wcześniejszym autobusem jechać. No i na przystanku autobusowym, autobusowym już, już było słychać, już ludzie mówili, yy, wtedy to było manifest, teraz to jest Zofiówka, nie? Dlatego ja mówię, na manifestie strajkują. Ten zaś mówi, na Boryni strajkują, jedni mówią, na Pniówku strajkują. Ja mówię, na Pniówek to wtedy było trzydziestolecie. Mówię, no kurczę, wolę na Pniówku, nic o tym, nic jeszcze o tym nie wiem. Przyjechałem na, na tą kopalnię, na tę kopalnię i już był może jeden, może dwa autobusy. Nie było dużo, nie było dużo ludzi. No i między nimi Zbyszek Czuczman stał przed, przed bramą, parę metrów przed bramą. Szkoda, że my tam nie są, bo bym to wszystko pokazał. Tam stał i nawoływał ludzi do strajków.
No i on był, on był strasznie spokojnym człowiekiem, bo ja z nim byłem później w komitecie strajkowym, w Z K Z-cie, Z K R, on, on był spokojnym człowiekiem, ale wtedy gadał cholera jak, jak najęty. On rzeczywiście mądrze gadał i dużo gadał. No i autobusy jeden za drugim, co przyjeżdżali, to już się koło niego się, koło niego się wszystko e, zbierało, no i, i jak on tak opowiadał, opowiadał, ludzie już zaczęli wrzeszczeć. No i on jeszcze w taki sposób bardzo dobrze na tym, na tym wychodził, to był duży plus. Jak ktoś, któregoś autobusa, ludzie co chcieli przychodzić na bramę, to mówi, zróbcie im miejsce, puśćcie ich, niech oni idą, jak się boją, my za nich będziemy strajkować. Ludzie, ludzie nie wchodzili już za, za, te, za bramę, zostawali, no. No i w końcu jak już nas było e, bardzo dużo, tych autobusów już było dużo, nie wiem wiele, no to przyszedł z Rady Zakładowej, no i on nam zaproponował, żebyśmy poszli na halę zborną. Poszliśmy na halę zborną, no to, to tam już było, to już dziewczyno, abyś tam była, to, to koniec świata. To, co tam się działo, no ryki niesamowite. Każdy wrzeszczał, każdy na tym, jak przyszła dyrekcja, bo przyszła dyrekcja, od razu zrobili, stoły zrobili po, pod sceną, dyrekcja przyszła, dyrektor i tamte inne rzemienie, więcej ich tam, więcej ich tam przyszło. Usiedli za stoły, to było strach, że ludzie ich piernie, że ich zrobią, no jak się to, <laughs> że samosąd zrobią, rozumiesz, tak wrzeszczeli ludzie. No. <clears throat> No i tak jak mówię, był straszny wrzask, no i, i ja siedziałem, ja siedziałem yy, przy, no tak jak my wszyscy siedzieli przy oknie, bo to były same szyby tam z jednej strony, no i widziałem, że to nie może tak być, że to nie ma strajk. Jeżeli ma być strajk, to muszą paść jakieś postulaty, coś trzeba konkretnego powiedzieć. Nie? I tak myślę, cholera, tu do niczego nie dojdziemy. I do tego mojego sąsiada, to wymienię nazwisko, Zdzichu Faliński się nazywał. I powiem dokładnie to, co powiedziałem. Ty sobie to możesz wykreślić. Mówię, Zdzichu, k***a mać, idę. W domu mam czworo dzieci. Nie wiem, czy wrócę, może mnie zamkną, ale idę. No i poszedłem. I musiałem iść tak obejść przez dookoła i do, tej, do tego stołu doszedłem, wziąłem mikrofon i mówię, pierwszym moim postulatem to było, bo powiedziałem, żądamy poprawy stosunków międzyludzkich, bo myśmy w górnictwie byli źle traktowani, bardzo źle traktowani. Ludzie w Polsce myśleli, że górnictwo to ho, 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 ale to tak nie było. Źle deptano nasz honor, de, różne rzeczy się, się robili. Zmuszano do, do roboty nie tylko w soboty, to było normalne, ale w niedzielę, po dwie niedziele to było co najmniej człowiek musiał robić. A nie przyszłaś do roboty w niedzielę, no to cię wywalił ze ściany, rozumiesz, albo skąd. Było, było w każdym bądź razie źle. No i jak ten postulat powiedziałem, że mu damy poprawy stosunków międzyludzkich, no to zaraz ludzie zaczęli brawa bić, klaskać. Nie? I potem następny mówię, żądamy pięciodniowe, pięciodniowego tygodnia pracy, czyli pie, soboty, soboty wolne, nie? No to dopiero zaczęło. No i trzeci postulat jaki był, to, to powiedziałem, żądamy zmniejszenia biurokracji o pięćdziesiąt procent.
No i były tam troszkę tam, no były brawa, no i później się to, właściwie to, właściwie od tego momentu trzeba powiedzieć, to, to się to wszystko zaczęło. Ja byłem normalnie zaskoczony. Dyrektor czyta postulaty, te co my pisali, i mówi, to jest do załatwienia, to jest do załatwienia, to jest do załatwienia. Na wszystkie postulaty się zgadzał oprócz na dwóch. Na nie, na, na, na wolne soboty i na związki zawodowe. Na to się nie zgadzał. Mówi, to jest państwowe, a reszta wszystko się zgadza. Myślę, no cholera, przez cały czas nas tu tak gnębią, nie dadzą nam słowa powiedzieć, a tu teraz na wszystko się zgadza. I to było strasznie takie podpadające. No i w tym momencie podał jeden z tych inżynierów, podał nam pismo, na którym było pisane, że my jako komitet strajkowy bierzemy odpowiedzialność za kopalnię. No to mnie, no mnie jeszcze dzisiaj pierunie zaraz, zaraz mi włosy na ręce będą stawać. No to było, to było, aż mnie ciarki przeszły, taki coś, no my, komitet strajkowy, żaden nie było, myśmy byli sami robotnicy, tam nie było, tam nie było żadnych inżynierów, sami robotnicy, żeśmy byli prości, prości ludzie, prości górnicy. Jak my to czytali, niektórzy tam co się nie zdawali sprawy, to podpisali i, i gotowe, ale jak to przyszło to do mnie, jak ja to czytałem, ja mówię, nie, to, to nie można pod, podpisać, bo jak się coś stanie, to my jeszcze stąd nie wyjdziemy, a już nas, już nas bierą, już nas poza, poza bo prowokacje, prowokatorzy są wszędzie, zawsze, a na kopalni już było dosyć. No i mówię, mówię do Andrzeja Bednarskiego, mówię, Andrzej, idź, zadzwoń na manifest lipcowy. Poszedł, zadzwonił, za chwilę wrócił i mówi, nic nie podpisujemy, tu zaraz będzie delegat e, z manifestu. I mówi w ten sposób, mówi, nic nie podpisujcie, nikogo nie słuchajcie, z nikim nie rozmawiajcie, z dyrekcją absolutnie nie rozmawiać, od tej chwili należycie do Międzyzakładowego Komitetu e, Strajkowego na, na manifestie. Tam już był zawiązany Międzyzakładowy Komitet, bo już była Borynia, już były inne kopalnie, nie? No i więc to ja ci powiem, jak taki coś powiedział, że my już należymy pod Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, to wszystko ze mnie tak, jak, tak jakby pierunie pięć centów ze mnie spadło. Tak się czułem luźno, rozlu, rozluźniony, bo to była niesamowita odpowiedzialność. Przyjechała nocna zmiana, no to już my ich też nie wpuścili na dół, już my opowiedzieli, yy, co jest grane i też prosto na hala, a na hali wtedy jak, jak my poszli na ta hala, to było chyba dwa tysiące ludzi jak co najmniej było, było full. No i podchodzi do mnie, podchodzi do mnie taki facet jeden z maszynowego. Ja go znałem tylko z widzenia, jak z kopalni, nie tak go osobiście go wcale nie znałem. Podchodzi do mnie i mówi mi, e, Wiesz co, wybierzcie za przewodniczącego Grzegorczyka, Eugeniusza, teraz wymieniłem nazwisko. Wybierzcie go, on jest bardzo dobrym organizatorem, on robi na maszynowym. Ja, ja się roześmiałem, bo ja się roześmiałem, bo ja go znałem już od łebka. My razem my kiedyś też się tam trochę kumplowali. Nie no, to wiedziałem, kto to jest, wiedziałem jego, jaki on jest. No i ale rzeczywiście został wybrany ten, nie, jeszcze nie. Ja go znalazłem, tego Grzegorczyka, i ja mu zdałem całą relację, co się na, na tej zmianie działo, co, jak to wszystko wyglądało, co my robili i tak dalej, i co jest grane na nie. No i, i on został tym, tym przewodniczącym. Na drugi dzień zaraz znowu też pierwszy tym autobusem. No i przypomina się to, jak dzisiaj to widzę, rozumiesz, jak wychodzę z tego autobusa, idę, a, a Grzegorczyk już z daleka woła: Ewald, pośpiesz się, pierunie, bo nie umie dać rady, no bo roboty w pierunie. Tu było, tu była zaliczka, tu trzeba było organizować no wszystko, no to było, to było straszne, była, była ciężka robota. No i jakoś my, się, my sobie dawali rady na, na tym strajku, no chociaż że było ciężko, były, były chwile tak, że, że ludzie nawet uciekali. Było tak, że przez płoty też uciekali, no było tak, było złodziei w pieruny też, też było, co tam szpyrali po autach. To zaś, to zaś takich się też wy, wychwytywano i to się ich wyrzucano. Było dużo ludzie przychodzili, ludzie przychodzili do komitetu strajkowego, tego a tego nie chcą, nie chcą między sobą. Były różne przypadki, były nawet, że były zawały serca, że tam jeden, jeden dostał chyba z dyrektorów, <laughs> dostał, jak to wszystko widział, co się działo, dostał zawału, zawału serca i trzeba było sanitarka i odwieźć go. No. No, <clears throat> no i później no, tak to wyglądało. Było, ludzie spali, żebyś ty dziewczyno widziała, jakie ludzie mają pomysły, to jak spali, to niesamowicie, na felach, no wszędzie, gdzie się tylko, gdzie się tylko dało. Kiedyś był taki mój jeden z moich, z moich kolegów, mówi: cholera, tu na sali, Wiesiek, on jest, on jest w Szwecji też, mówi, tu na sali ludzie są bez, bez telewizora, a dyrektor się tam ma telewizor w tym, i dajmy mu go, weźmiemy i przyniesiemy go na sali do ludzi. No i poszli, zebrali, wzięli dyrektorowi ten telefon, dali go na salę i, i było na hala, na hala zborna, na sala. No. No było fajnie, było trudno, było ciężko, ale żeśmy dotarli do tego. Tak jak już mówiłem kilkakrotnie, Marian przyjeżdżał i uspokajał załogę. Byliśmy sami, nikt nam, nikt nam nie pomagał, byliśmy sami robotnicy. Zresztą w ogóle ani, ani w, w tym Międzyzakładowym Komitecie Strajkowym nie było żadnych doradców. Doradcy to tylko byli na Wybrzeżu. W Gdańsku to tam ich było pieronie do zatrzęsienia. A tu na Śląsku, w Jastrzębiu nie było, nie było nikogo.
Myśmy się funkcjami, funkcjami żeśmy się podzielili i, i właśnie za, za dół byłem odpowiedzialny, ja byłem odpowiedzialny z Wieśkiem e, Matusiakiem, byliśmy odpowiedzialni za dół kopalni. No przecież ja się z tego zdawałem sprawy, bo robiłem przez cały, przez cały czas, robiłem w ścianie, to zdawałem sobie też z tego sprawy, że jeżeli na tej ścianie się nic nie zabezpieczy, no to, to przyjdziesz po dwóch dniach, to ściana klęczy, nic z tego nie będzie, nie pójdzie wejść. Trzeba było to zabezpieczać. No i chcieliśmy też kogoś, żeby, żeby dozór zaczął strajkować, bo te pierony nie strajkowali, dozór nam tylko przeszkadzał. W końcu żeśmy nie wytrzymali, rozumiesz, i kiedyś, i, i to chyba było pierwszego, dwudziestego dziewiątego albo drugiego, poszliśmy, poszedłem ja, w pierwszy raz żeśmy poszli na odprawę, jak żeśmy chodzili, to wstąpiłem do tej kaciapy, gdzie tam siedział dozór, te pierony w karty grali, kawa pili, kawa nie, bo herbata, nie wiem, czy tam coś, coś więcej, bo kawy wtedy było ciężko, nie? Może też mieli. No i oni z nami nie strajkują. I ja tam wszedłem i, i zrobiłem im tam trochę parę takich rzeczywiście ostrych słów powiedziałem i zacząłem, właściwie to zacząłem tam ryczeć. Zacząłem i na nich ryczeć. I ostatnie moje słowa, jakie były, co im powiedziałem, to powiedziałem: <clears throat> nie myślcie się, że my przegramy, bo my to i tak wygramy. Tylko jak wy będziecie wyglądać przy nas po strajkach, przecież my walczymy również o was, o wasze postulaty, bo był o krótszy czas pracy dla dozoru, był taki, yy, był taki postulat. No i to były moje ostatnie słowa i wyszedłem, trzasnąłem drzwiami, wyszedłem i powiedziałem Grzegorczykowi, Gynkowi, powiedziałem: Gienio, są my sami, te pierony nie idą z nami, nie będą strajkowali. No ale potem jakoś też, jakoś tam jeszcze było, że tego ja, tego ja nie wiem, tylko jak to potem wyglądało. Wiem, że, że Gynek też tam jakoś z nimi jeszcze gadał. No i się okazuje, potem za chwilę przychodzi do, do, do komitetu strajkowego Szymczyk, Nater i nie, nie znam nazwisk dalej, nie, nie pamiętam. Jeszcze jeden, jeszcze jeden ze Sztygary. Także przyszło ich trzech, trzech sztygarów, do, że niby też chcą być w komitecie strajkowym. No to my ich od razu dokoptowali do komitetu strajkowego, już by mieli trochę, trochę, trochę jednak lepiej się człowiek czuł, czuł bo, bo jednak też trochę, trochę się znali na górnictwie, nie? Cały szacunek do kobiet, bo o kobietach się nie mówi, ale one też brały, te kobiety, udział w tym, w tym strajku. One, te kobiety przynosiły, przychodziły z jedzeniem, do, z jedzeniem nam do, pod bramy i tak dalej. To było za mało czasu, żeby o tym opowiadać. Ale córka moja była przy tym, też przyszła i stała i płakała przed tym, przed, przed, za, przed, przed wejściem do biurowca. Płakała, bo chce się zobaczyć z, z tatusiem, nie? Ze mną. To są takie chwile, które człowieka wzruszają, bo właściwie obydwajśmy płakali. Bo ona płakała i, i ja płakałem. Ona się mnie pytała: tatuś, dlaczego strajkujecie?
No to ja jej, to ja jej mówię, <clears throat> Iwonko, jak my są traktowani, o tych wszystkich postulatach i trochę mówię, o tym fałszu, zakłamaniu, o tej propagandzie, o tym, żeby mieć lepsze kromka chleba na jutro i tak dalej. No ale ja później zaskoczyłem, że bo ona tak na mnie patrzy takimi oczami, tak, tak widzę, że ona tego nie rozumie, bo są były rzeczy, których ona nie rozumiała, nie? <clears throat> No i taki, taki to było spotkanie, no. Było to strasznie wzruszające. No i później, później przyszedł czas rano, rano, chyba po szóstej, bo ja nie wiem, piętnaście czy ileś, już jak przyjechał Marian, to już było trochę później, ogłosiliśmy koniec strajku. Euforia niesamowita. To była, to było, to było coś, co, co żeby, żeby, żeby wiedzieć, jak to było, to trzeba było to przeżyć. No ale, ale tu w końcu od razu, od razu się trzeba było na tym zastanowić. Teraz jest euforia, jest wszystko w porządku, ludzie zadowoleni, ale już było znak zapytania. I co dalej? Co teraz będzie dalej? Jak to będzie wyglądało? Tu w Jastrzębiu ci ludzie po raz pierwszy powiedzieli nie, po raz pierwszy powiedzieli temu olbrzymiemu, temu, temu olbrzymowi, jaki był gigant, jaki był gigant P Z P R, tu Jastrzębianie powiedzieli nie, mamy dość, nie chcemy żyć na kolanach, chcemy żyć z podniesioną, z podniesioną głową. <clears throat> I dzisiaj się o nich zapomina. Proszę panią, dzisiaj, dzisiaj się o Jastrzębiu nie mówi, a to bardzo wielka szkoda. Oni bez Jastrzębia, Polska bez Jastrzębia, bez Śląska jest stracona. Oni się to muszą zdać z tego sprawy.
Tu w Jastrzębiu młodzież wie bardzo mało o tym, co się działo wtedy, a to ich właśnie ojcowie, matki, dziadkowie, to właśnie oni po drugich strajkach, to oni byli wyrzucani z pracy, to oni siedzieli po więzieniach, to ich maltretowano, to im wręczano bilety z, z jednokrotnym, paszporty z jednokrotnym przekroczeniem granicy państwa polskiego bez prawa powrotu. To ich zamykano, to oni mają wyroki, siedzieli po więzieniach, niejednokrotnie po szpitalach się, po szpitalach się wałęsali, niejednokrotnie, niejednokrotnie jastrzębscy lekarze operowali sztucznie, żeby chronić tych ludzi, prawda? I ta młodzież tego nie wie, to trzeba im powiedzieć. Ja mówię do tych wszystkich starych, takich yy, starych działaczy, takich, takich jak ja. Idźcie, jak was zaproszą gdzieś do szkoły, czy gdzieś, idźcie, opowiadajcie o tym, o tym, to co było wtedy, bo to, co jest teraz, to oni sobie, to młodzież powinna sobie sama wy-, wziąć, sama to powinna wziąć w swoje ręce.
W W W kropka T V Kanon kropka P L. Nowa strona telewizji.